A teraz zwróćcie uwagę, jak to wygląda przy suszarce. <laughs> Widzicie u góry? Właśnie tędy uchodzi. Nawet jak są wyczyszczone filtry i tak dalej. No byłem już z tym na gwarancji, ale długi temat. Ale dobra, sami widzicie, tak samo im pokazywałem. Świeżo teraz przyjechałem i zwróćcie uwagę. No nie zobaczylibyście tego gołym okiem, no nie? A jest. Są zagrzane. Widać z bliska, tak. Tarcze. Z przodu, z tyłu i teraz z przodu. Widzicie? Ekstra. Fajnie to pokazuje. A teraz mamy silnik. Świeżo przyjechałem. Nie byłem daleko, ale można naprawdę to akurat też jako mechanik. No mechanicy używają termowizji.